Dziś znajdujemy się na terenie tlenowej krainy Paulownia, która mieści się w centralnej części Wielkopolski w miejscowości Gierłachowo 18a, w gminie Krzywiń koło Kościana. Proszę pani, cóż to za wspaniałe drzewa tutaj rosną?
Znajdujemy się na terenie szkółki drzew tlenowych o nazwie Paulownia Kiri Hiro, której jesteśmy producentem. Mamy dziesięcioletnie doświadczenie w produkcji, dystrybucji, uprawie tego wspaniałego drzewa.
Widzimy setki drzew. Proszę jednak opowiedzieć o tych majestycznych tlenowych drzewach, koło których stoimy.
Drzewa, koło których stoimy, to sześcioletnie, ponad 10-metrowe, są przystosowane do naszego klimatu oraz prowadzone w odpowiedni sposób. Obwód tego drzewa to ponad 80 cm. Tutaj widzimy drzewa posadzone dość gęsto. Sadzi się tak, aby uzyskać jak najwięcej biomasy. Program ten nazywamy Sadzisz raz palisz cały czas.